Matusiewicza. Bardzo proszę, panie senatorze.
Dziękuję bardzo, panie marszałku. Panie ministrze, mi chodzi o to, żeby pan się odniósł do tej nowelizacji, do treści artykułu 73 paragraf 2 i 3 i 245 paragraf 1. I zwłaszcza w kontekście, bo na pewno pan zna orzeczenia w tym zakresie Europejskiego Trybunału Praw Człowieka, czy ta nowelizacja, no, jak ona się ma do tych orzeczeń, czy wychodzi naprzeciw temu, bo nawet w tym uzasadnieniu wyroku Trybunału Konstytucyjnego tam Trybunał powoływał się na te orzeczenia, a no ja osobiście uważam, że to jest taki krok no, nie do przodu, tylko w dalszym ciągu. Zwłaszcza, że nie ma tutaj kontroli stosowania tych środków. I to nie jest tak, jak pan sprawozdawca mówił, że szczególnie uzasadniony wypadek jest wtedy, gdy w ogóle będzie mógł być obecny sam lub osoba przez niego upoważniona z adwokatem. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, panie ministrze.
Dziękuję. Panie senatorze, ja powiem tak, że moim zdaniem docelowe i prawidłowe rozwiązanie znajduje się w uchwalonej przez Sejm ustawie nowelizującej Kodeks postępowania karnego, która kompleksowo zmienia warunki stosowania tymczasowego aresztowania. Teraz jeżeli w tym kontekście, w kontekście tego konkretnego projektu należy spojrzeć na to wykonanie wyroku, to ono ze względu na brak tego obudowania, które znajduje się w tym dużej nowelizacji, nie do końca jest satysfakcjonujące. Dlatego że dotyczy ograniczenia jednej z przesłanek, jednej z sytuacji, konfiguracji procesowych, w których może nastąpić tego rodzaju kontrola ze strony sądu, ze strony organu prowadzącego postępowanie przygotowawcze. Ja nie widzę w tym zakresie żadnego, nie widzę w tych orzeczeniach, na które powołuje się pan senator, czegoś, co by wykraczało poza zakres przygotowanej zmiany przepisu.
Pan senator chce jeszcze dopytać, bardzo proszę, a później pan senator Kazimierz Wiatr.
Jeszcze drugie pytanie. A panie ministrze, a to, że tutaj nie ma możliwości kontroli przez sąd. Bo no, przykładowo, prokurator nie wyraża zgody na to, żeby obrońca rozmawiał sam na sam z podejrzanym.
Tak samo jeżeli chodzi o zastrzeżenie kontroli korespondencji. W tym projekcie pierwotnym senackim, przypomnę, było zażalenie do sądu.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, panie ministrze.
Do tej pory ta decyzja organu przygotowawczego nie była zaskarżalna i w kontekście instrumentów w kodeksie postępowania karnego nie należy ona do katalogu, która taką zaskarżalność systemowo powinna mieć. Zaskarżalna jest decyzja o zatrzymaniu i o warunkach, w jakich to zatrzymanie przebiegało. I ten element, który pan senator wskazuje, jest częścią kontroli w ramach tego instrumentu zaskarżenia, decyzji o zatrzymaniu i warunkach tego zatrzymania. Nie wydaje mi się być konieczne wprowadzanie odrębnego instrumentu, natomiast nie potrafię w tym momencie odtworzyć dokładnie przesłanek, które zdecydowały, że Sejm taką decyzję podjął. Nie pamiętam ich.